Ale zamierzacie stawiać na gwiazdy takie, powiedzmy, globalne, literackie, żeby było ich coraz więcej?
Planując, bo planujemy, oczywiście planujemy ten festiwal myśląc w takiej perspektywie kilkuletniej, więc też w ten sposób patrząc na to przedsięwzięcie, na pewno chcemy, żeby festiwal się rozwijał i on się rozwija. W tym roku jest większy, bardziej rozbudowany, bardziej intensywny niż wydarzenia zeszłoroczne i to jest naprawdę wspaniałe, bo jest to ogromna praca, na którą trzeba włożyć, żeby to przedsięwzięcie przygotować. Natomiast ja dzisiaj powiedziałabym, że nie. To znaczy tu chyba nie jest żadnym kluczem dla nas taki wybór poprzez gwiazdy zagraniczne. Myślę, że dużo bardziej interesuje nas poszukiwanie wątków mniej oczywistych, poszukiwanie bardzo interesujących wydarzeń światowych, literackich, nie tylko literackich. I chyba jeszcze coś, czemu mniej przyglądają się w mojej opinii inne festiwale książkowe czy literackie, to znaczy takiego patrzenia trochę poprzez literaturę. To znaczy tutaj literatura jest oczywiście główną bohaterką tego wydarzenia, natomiast jest mnóstwo dyskusji, rozmów, są tematy związane z mediami. Bardzo wielu naszych gości to nie są wcale literaci, więc raczej tak bym próbowała precyzować nasze plany na najbliższe lata.
Warszawa inaczej niż na przykład Kraków, który jest miastem literatury UNESCO, ma Festiwal Miłosza, Festiwal Conrada, nie kojarzy się tak bardzo z literaturą. Wie Pani może, dlaczego tak jest?
No to jest pytanie, które pewnie powinien Pan skierować do osób zarządzających kulturą w mieście. Dla mnie Warszawa, no z perspektywy mojej, Warszawa powinna być miastem, które także literacko jest zaangażowane i otwarte na literaturę. Festiwal, który organizujemy, jest przedsięwzięciem całkowicie autorskim, które miasto zdecydowało się 2 lata temu wspierać. I mam nadzieję, że też miasto pozwoli temu festiwalowi się rozwijać bardziej. Zresztą bardzo szczęśliwie się składa, że myślę, że w tej chwili mamy do czynienia z dosyć dobrym czasem dla literatury, jeśli chodzi o wydarzenia, które promują czytelnictwo. Bardzo dużo nie tylko mówi się, ale stara się robić w cudzysłowie na rzecz tego, żeby to czytelnictwo promować. Są to priorytety ogólnonarodowe, nie tylko miejskie. Więc z jednej strony cieszę się, że nasze przedsięwzięcie się wpisuje w taki sposób myślenia, z drugiej strony mam nadzieję, że też pomysł, który my proponujemy, który jest całkowicie otwarty, niedystansujący, bardzo miejski, bardzo taki przestrzenny, interaktywny, no jest właściwym sposobem, żeby tę literaturę promować.
Czyli myśli Pani, że jest szansa, że Warszawa będzie takim miastem bardziej literackim z większą ilością takich imprez?
Warszawa w tej chwili ma kilka wydarzeń literackich. Oczywiście targi książki są takim najbardziej chyba w tej chwili oczywistym i przychodzącym do głowy wielu warszawiakom z tego względu, że odbywają się od lat i mają bardzo długą i taką intensywną historię za sobą, ale pojawiają się ciekawsze, myślę, wydarzenia i nie mam na myśli tu <laughs> tylko i wyłącznie naszego festiwalu, mam na myśli często takie zupełnie oddolne akcje osób, które po prostu literaturą się interesują i chcą się dzielić tym tematem i tym zamiłowaniem, czy tym, no nie chcę użyć słowa hobby, no jakąś taką radością, którą może sprawiać obcowanie z książkami. I to jest z całą pewnością sygnał, że będzie pojawiało się w Warszawie takich wydarzeń więcej i oby pojawiało się ich więcej, bo to na pewno jest sposób lepszy na przyciąganie ludzi do książek niż dyskusja i ubolewanie nad tym, że statystyki są jakie są i że zasadniczo nie czytamy.
A czym różni się Big Book od innych festiwali w Polsce i dlaczego jest świętem czytelników?
Czym się różni? Ja mogłabym <laughs> na pewno wymienić listę kilku co najmniej jakichś takich charakterystycznych cech, które ten festiwal według mnie i mam nadzieję, że nie tylko mnie, wyróżniają. No, może przynajmniej kilka. No, pierwsza sprawa to jest kwestia tego, jak festiwal jest strukturalnie organizowany, czy też jak jest, <coughs> przepraszam, zbudowany. Odbywa się w ciągu 2 dni, bo to są 2 dni festiwalowe, w tym roku 14-15 czerwca. Organizujemy ponad 50 spotkań. No, oczywiście nie w jednym miejscu i to jest ten wyróżnik. Festiwal z założenia odbywa się w przestrzeni miasta w kilku co najmniej lokalizacjach. W tym roku jest ich 15. I to w miejscach, które nie są miejscami akademickimi, literackimi, z takimi bardzo silnymi konotacjami książkowymi. W tym roku jesteśmy i na ulicach, jesteśmy na dworcu Śródmieście, jesteśmy na schodach ruchomych pod Placem Zamkowym. Oczywiście jest to pewien wybór służący temu, żeby też zaskakiwać i to jest chyba drugi wyróżnik. Ten festiwal jest zaskakujący. Oprócz takich elementów znanych dobrze bywaczom festiwali literackich, jak spotkania, czy dyskusje, czy panele, organizujemy no, wiele innych. To są wystawy, to są happeningi, to są zabawy, to są spacery literackie, to jest odwiedzanie miejsc z tradycjami literackimi, z przewodnikami. Więc jakby taki klucz do poszukiwania tematów interesujących jest chyba dosyć jasny. No i festiwal jest tematyczny i to jest bardzo ważne. W tym roku odbywa się pod hasłem Tyłem do przodu i jest to Chyba dobrze ujęte symbolicznie nasze podejście, nasze organizatorów podejście do tego, czym chcielibyśmy, żeby rynek książki był i też jak się rozwijał. Nie wszystko, co przed nami, musi być zawsze lepsze niż to, co za nami. Czasem warto się też obejrzeć i spojrzeć trochę przez plecy. Z drugiej strony myślę, że po to też, żeby lepiej rozumieć to, co się dzieje teraz.
A jak powinien wyglądać ten nasz rynek książki?
Ja mogę powiedzieć, jak chciałabym, żeby wyglądał w takiej pewnej idealnej sytuacji rynek książki i pewnie byłoby cudownie, gdyby był to rynek czytelnika, gdyby był to właśnie rynek książki, a nie rynek wydawcy, gdyby te elementy się jakoś ze sobą bardziej może stykały. To, czego uważam brakuje polskim wydawcom i tym samym temu rynkowi, to jest większej dbałości o czytelnika i rzeczywiście włączenia się aktywnego w to, o czym mówimy wszyscy teraz bardzo dużo, czyli w promowanie czytelnictwa. Uważam, że wydawcy są skupieni przede wszystkim na promowaniu własnych tytułów, na poszukiwaniu sposobów na to, jak wydać więcej, jak sprzedać więcej, jak być więcej i lepiej widocznymi. Natomiast to, czego chyba wszyscy nie robimy, czy też za mało wkładamy w to wysiłku, to jest spełnienie trochę takiej funkcji edukacyjnej. Literatura zawsze była trochę elitarna i taka pewnie pozostanie, natomiast no myślę, że też do tych elit należy pokazywanie książek i tego, co wynika z obcowania z nimi, no, maksymalnie szeroko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.